Porządek w chlewni przede wszystkim, czyli tworzymy grupy technologiczne. Dzisiejszy temat, który chciałem poruszyć, dotyczy organizacji pracy w chlewni. Dobra organizacja to więcej wolnego czasu, a jednocześnie lepsze wyniki produkcyjne. Pierwszą i najważniejszą sprawą w każdej chlewni macior jest podział stada na grupy technologiczne. W mojej ocenie jest to kluczowy element, bez którego nie da się prowadzić porządnie produkcji. Dzisiaj powiem, co to są grupy technologiczne i dlaczego je tworzymy. Powiem o rozwiązaniach najczęściej w Polsce wybieranych, podpowiem, na co głównie zwracać uwagę przy wyborze najlepszego dla danej chlewni systemu pracy oraz co zrobić, aby takie grupy stworzyć. Jeśli zależy nam, aby ograniczyć nakłady pracy w chlewni, odsadzać więcej prosiąt, aby mieć większe grupy zwierząt do sprzedaży, to musimy mieć podzielone stado podstawowe na grupy technologiczne. Grupa technologiczna to grupa loch pokrytych w podobnym czasie, najczęściej w przeciągu 2-3 dni. Krycia kolejnej grupy muszą się odbywać w podobnych odstępach czasowych. Ważne, żeby planować krycia tak, aby później dla żadnej lochy nie zabrakło miejsca w porodówce. Jakie korzyści daje praca z grupami technologicznymi? Po pierwsze, znacząco ograniczamy nakłady pracy. Praca jest bardziej usystematyzowana. W tym, co robimy, nie ma przypadkowości. Łatwiej dopilnować chociażby terminy szczepień. Możliwe jest zastosowanie zasady całe pomieszczenie puste, całe pełne. Poprawia się w ten sposób zdrowotność stada. Mamy większą liczbę zwierząt do sprzedaży. W porodówce jest mniej upadków. We wcześniejszych odcinkach poruszałem temat meblowania prosiąt, przenoszenia z jednej lochy do drugiej. Można to robić pod warunkiem, że wyproszenia są w zbliżonym terminie. W ten sposób można uratować naprawdę dużo prosiąt. Jednocześnie prosięta są bardziej wyrównane. Najczęstsze rozwiązania na polskich fermach. System tygodniowy. Stado podzielone jest na 21 grup technologicznych. Co tydzień odbywają się krycia i oczywiście co tydzień są wyproszenia. Ferma powinna posiadać 5 komór porodowych. Przemiennie co tydzień w kolejnych komorach są wyproszenia. Ten system najczęściej wybierany jest na dużych fermach. System trzytygodniowy. Chyba najbardziej popularny system, zbliżony fizjologicznie do cyklu lochy. Stado podstawowe dzielimy na 7 grup. Chlewnia powinna posiadać 2 komory porodowe.
Co 3 tygodnie odbywają się porody, raz w jednej, a za 3 tygodnie w drugiej komorze. Z racji tego, że fizjologicznie locha maruje co 3 tygodnie, to przy powtórkach można dołączyć ją dopiero do kolejnej grupy za 3 tygodnie. System pięciotygodniowy w ostatnim czasie stał się dosyć popularny nawet na dużych fermach. Chociaż trzeba zaznaczyć, że w tym przypadku nie jest to system polecany dla plemnych genetyk. Pewnym rozwiązaniem może być tworzenie tak zwanych przedskoczków, czyli odpowiedniej grupy loch, która oprosiła się wcześniej, tydzień przed tą główną grupą i posłuży nam jako mamki do zabrania prosiąt, ale jest to dosyć karkołomne. Raz z punktu widzenia dobrostanu prosiąt, dwa, trzeba pamiętać, jak ma wyglądać prawdziwa mamka, czyli muszą to być najlepsze lochy. I po trzecie, to już nie jest system pięciotygodniowy. I co w przypadku powtórek u przedskoczków? W tym przypadku stado dzielimy na 4 grupy. Wyproszenia powtarzają się co 5 tygodni. W skali roku mamy więc 10 wyproszeń, 10 kryć. Plusem tej metody jest posiadanie dużych grup prosiąt. Ma to duże znaczenie, jeśli ferma sprzedaje warchlaki. Minusem zaś jest spiętrzenie prac w chlewni, szczególnie na dużych fermach. Przy tym rozwiązaniu produkcja nasienia we własnym gospodarstwie nie ma sensu z racji tego, że knura należy eksploatować co tydzień. Dodatkowo trzeba się liczyć z kosztami z tytułu zakupu preparatów hormonalnych. Bez nich praktycznie nie ma możliwości ustawienia grup oraz z uwagi na duże grupy technologiczne zakup nasienia bywa również wyzwaniem, a jak skuteczność spadnie, to mamy w plecy całą grupę. W mojej ocenie jest to system do zastosowania w małych, rodzinnych gospodarstwach, tak mniej więcej do 100 loch, ze względu na większe grupy prosiąt do sprzedaży. Właściciel gospodarstwa ma więcej wolnego czasu na swoje własne aktywności. Co brać pod uwagę przy wyborze systemu pracy? Liczba i układ porodówek w chlewni to według mnie główny element, który wymusza określone rozwiązania. Jeśli na przykład wszystkie porodówki są w jednym pomieszczeniu, to najprościej będzie wybrać system właśnie pięciotygodniowy. Wielkość fermy. Przy bardzo dużych fermach, powyżej 1000 loch, gdzie bazujemy na pracy najemnej, to często wybierany jest system tygodniowy. W tym systemie każdy dzień tygodnia pod względem wykonywanych prac wygląda tak samo. Oczekiwana wielkość grup zwierząt do sprzedaży. Jeśli mała ferma sprzedaje warchlaki, to tuczarnie oczekują coraz większych grup wyrównanych wagowo zwierząt. Wówczas system pięciotygodniowy może być przydatny. Jednak życie pokazuje, że takich rozwiązań ubywa i małe fermy starają się zamykać w cyklach. Pochodzenie nasienia do inseminacji również determinuje system pracy. Przy własnym knurze, z racji tego, że powinien być pobierany co tydzień, wówczas system tygodniowy w pełni pozwoli wykorzystać potencjał knura. Jeśli wiemy już, jaki system dla naszego gospodarstwa jest najlepszy, porozmawiamy, co robić, aby takie grupy powstały. Przy lochach sytuacja jest tutaj prosta. Ustawiamy grupy poprzez odsadzanie prosiąt. Ustalamy, które lochy będą ponownie kryte, a które usuwamy ze stada. Określ najbardziej optymalny dzień tygodnia do odsadzenia. Pamiętając, że po 4-5 dniach zaczną się pierwsze krycia. Jeśli odsadzamy w czwartek, to nasienie może być potrzebne już na poniedziałek. Brakującą liczbę zwierząt do pełnej grupy uzupełniamy lożkami. Zazwyczaj robimy remont stada na poziomie 40%, to znaczy do każdej grupy technologicznej powinniśmy wprowadzać około 20% lożek. Jeśli skuteczność krycia jest na poziomie 90%, to do liczby porodówek w komorze dokładamy 10%. Najlepiej wytłumaczyć to na przykładzie. Jest 20 porodówek, odsadzamy 20 macior, z których 18 będziemy ponownie kryć. Celem jest stworzenie więc grupy 22 loch. W tym przypadku musimy dobrać 4 lożki. Jeśli pracujemy w systemie tygodniowym, mamy już wcześniej wytypowane i zaznaczone lożki, które planujemy dołączyć do grupy. Jeśli miały już ruję i wiemy, kiedy to było, to sprawa jest prosta. Dodajemy po prostu 21 dni do tej daty i mamy prawdopodobną datę krycia. Pamiętaj, u loszek kryjemy, jeśli pojawi się odruch tolerancji. Trochę inaczej jest, jeśli pracujemy w systemie pięciotygodniowym. Wówczas spośród tych loszek, które mają już odpowiednią wagę i wiek, zaobserwowaliśmy wcześniej ruję, musimy podawać hormony pozwalające synchronizować ruję. Rozpoczynamy podawanie preparatu na 23 dni przed planowaną datą krycia. Podajemy doustnie przez kolejne 18 dni raz dziennie, koniecznie o tej samej godzinie. Po skończonym podawaniu hormonów mniej więcej po 5 dniach powinna wystąpić ruja. Preparaty hormonalne mają za zadanie synchronizować cykl w danej grupie. Jeśli pracujemy z lożkami, mamy zapisane i zaznaczone, kiedy i u której lożki była ruja, to można wiele z nich wprowadzać do stada bez konieczności używania blokady hormonalnej. Teoretycznie, ponieważ trzeba jednak obserwować zwierzęta, a z tym bywa różnie. Jeśli będziesz potrzebował pomocy i porady w tych tematach, daj znać. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!